W tej delikatnej godzinie, na granicy nocy i dnia, budzi się świat. Wstaje słońce, a natura w ciszy oddaje chwałę Stwórcy. Ale w nas, w naszych sercach, często budzi się coś jeszcze. Zanim jeszcze w pełni otworzymy oczy, zanim nasza stopa dotknie podłogi, budzi się hałas. To hałas naszych lęków, zgiełk naszych niepokojów. Wczorajsze troski, które zasnęły razem z nami, budzą się z nową siłą. Przyszłe obawy, które czekają w cieniu, już teraz zaczynają swój natrętny szept. Planowanie, analizowanie, wspominanie porażek i przewidywanie trudności – ten wewnętrzny monolog zaczyna się na długo przed pierwszą rozmową dnia. Nasze serca, stworzone do pokoju, tak szybko stają się targowiskiem lęku. I właśnie w tej chwili, w tej porannej walce o ciszę, zwracamy nasz wzrok ku Tobie, Maryjo. Ty jesteś matką pięknej ciszy. Ty jesteś tą, której życie było doskonałą harmonią z wolą Bożą. Kiedy świat wokół Ciebie krzyczał, czy to w chwale anielskiego pozdrowienia, czy w chaosie ucieczki do Egiptu,
Czy w agonii pod krzyżem, Ty trwałaś w głębokim pokoju. Skąd brałaś tę siłę? Odpowiedź kryje się w Twoim sercu. Twoje niepokalane serce, Matko, jest prawdziwym sanktuarium. Jest miejscem schronienia, do którego możemy uciec, gdy hałas świata i naszych własnych lęków staje się nie do zniesienia. To nie jest puste schronienie, to nie jest ucieczka od rzeczywistości. To jest wejście w rzeczywistość głębszą, w rzeczywistość Bożej obecności, która wypełniała Twoje serce po brzegi. W tym poranku pragniemy uczynić coś radykalnego. Zamiast zaczynać dzień od wsłuchiwania się w nasze lęki, pragniemy rozpocząć go od wejścia do Twojego serca. Wyobrażamy sobie, że stajemy u progu tego sanktuarium. Za nami zostaje zgiełk naszych myśli, ciężar naszych obowiązków, natłok naszych obaw. A przed nami jest przestrzeń czystej miłości, nieskalanego pokoju i absolutnego zaufania. Twoje serce, Maryjo, jest jak ogród zamknięty, do którego nie ma dostępu chaos grzechu ani paraliżujący strach.
Jest jak forteca pokoju, której mury oparte są na fundamencie Bożej łaski. W tej godzinie zapraszasz nas do środka. Zapraszasz, byśmy nie tylko modlili się do Ciebie, ale byśmy modlili się w Tobie, zanurzeni w schronieniu Twojego serca.
Gdy wchodzimy do tego sanktuarium, uderza nas cisza. Ale nie jest to cisza martwa czy zimna. To cisza tętniąca życiem, cisza pełna obecności. To cisza, w której wreszcie możemy usłyszeć bicie serca Boga. To w tej ciszy pragniemy rozpocząć nasz dzień. Chcemy, aby pierwszy dźwięk, który świadomie przyjmiemy, nie był głosem lęku, ale echem Twojego fiat, Twojego tak powiedzianego Bogu, które rozbrzmiewa w Twoim sercu przez wieczność. Chcemy, aby nasze niespokojne serca dostroiły się do rytmu Twojego serca, które bije w doskonałej zgodzie z wolą Ojca. Maryjo, schronienie serc, otwórz nam bramy tego sanktuarium. Pozwól nam odpocząć w Tobie, zanim wyruszymy w drogę. Pozwól nam nabrać sił w Twoim pokoju, zanim zmierzymy się z hałasem dnia. W tej porannej modlitwie oddania lęków czynimy Twoje serce naszym domem. Gdy przebywamy w tym bezpiecznym miejscu, jakim jest Twoje niepokalane serce, zaczynamy rozumieć, dlaczego jest ono tak potężnym schronieniem. To nie jest serce, które nie znało bólu. To nie jest serce, które było chronione przed cierpieniem. Wręcz przeciwnie. Jest to serce, które doświadczyło cierpienia w sposób, którego my nigdy w pełni nie pojmiemy. Jest to serce, które zostało przeszyte mieczem boleści, dokładnie tak, jak zapowiedział Symeon. Twoje serce, Maryjo, jest bezpieczne nie dlatego, że uniknęło burz, ale dlatego, że pośród największych burz pozostało niewzruszoną kotwicą zaufania. Ewangelia wielokrotnie powtarza, że Ty zachowywałaś wszystkie te sprawy i rozważałaś je w swoim sercu. Co to oznaczało w praktyce? Oznaczało to, że nie pozwalałaś, aby zewnętrzne wydarzenia, nawet te najbardziej traumatyczne, zawładnęły Twoim wnętrzem. Kiedy Archanioł Gabriel przyniósł Ci wieść,
która wywracała Twoje życie do góry nogami, nie wpadłaś w panikę. Przyjęłaś tę tajemnicę i rozważałaś ją w swoim sercu. Kiedy musiałaś uciekać do Egiptu w środku nocy, by ratować życie dzieciątka, Twoje serce stało się schronieniem dla niego i dla Józefa. Nie pozwoliłaś, by strach przed Herodem zatruł Twoją ufność. Kiedy zgubiłaś 12-letniego Jezusa w Jerozolimie, przeżywałaś 3 dni niewyobrażalnej trwogi. Trwogi, którą zna każdy rodzic, który choć na chwilę stracił dziecko z oczu.
A jednak, gdy go znalazłaś, nie wylałaś na niego fali pretensji czy histerii. Zadałaś pytanie pełne bólu, ale i pełne miłości, a potem zachowałaś te sprawy w swoim sercu. Największa próba nadeszła na Kalwarii. Stałaś pod krzyżem. Widziałaś swojego Syna, Boga wcielonego, niszczonego przez ludzką nienawiść. Miecz boleści nie tylko dotknął twojej duszy, on przebił ją na wylot. Każdy gwóźdź wbijany w jego ciało wbijał się w twoje serce. Każda kropla krwi, która spływała, była kroplą twojego życia.
A jednak stałaś, nie uciekłaś, nie złorzeczyłaś. Twoje serce, choć pękające z bólu, stało się ołtarzem, na którym składałaś swoją matczyną ofiarę razem z Jego ofiarą. Twoje serce nie zamknęło się w rozpaczy, pozostało otwarte. Tak otwarte, że przyjęło nas wszystkich jako swoje dzieci, gdy Jezus powiedział: Niewiasto, oto Syn Twój. Dlatego, Maryjo, Twoje serce jest najbezpieczniejszym schronieniem. Ono wie, czym jest lęk, ono wie, czym jest ból, ono wie, czym jest utrata. Ale wie też, jak to wszystko przemienić. W Twoim sercu ból nie zamienia się w gorycz, ale współczucie. Lęk nie zamienia się w paraliż, ale w głębsze zaufanie. Ciemność nie staje się rozpaczą, ale oczekiwaniem na zmartwychwstanie. Twoje serce jest jak alchemiczne naczynie, w którym Boża łaska przemienia najcięższe ludzkie doświadczenia w złoto czystej miłości i nadziei. Kiedy więc przychodzimy do Ciebie z naszymi lękami, nie przychodzimy do kogoś, kto nie rozumie. Przychodzimy do Matki,
która przeszła przez najciemniejszą dolinę i wyszła z niej z sercem pełnym światła. Przychodzimy, aby oddać Ci nasze lęki, wierząc, że Ty wiesz, co z nimi zrobić. Wiesz, jak je rozbroić. Wiesz, jak je uciszyć. Wiesz, jak je przedstawić Bogu, aby nawet one stały się narzędziem naszej przemiany. W Tobie, Matko, nasz strach zamienia się w ufność. Dlatego teraz, Maryjo, Matko nasza i schronienie naszych serc, w tej świętej ciszy poranka klękamy duchowo przed Tobą i pragniemy dokonać aktu całkowitego oddania. Chcemy wyjąć z naszych serc każdy lęk, każdy niepokój, każdą troskę, która zatruwa nasz pokój i oddziela nas od miłości Twojego Syna, i złożyć je wszystkie w Twoim niepokalanym sercu. Czynimy to z pełną świadomością i zaufaniem, wiedząc, że nie ma bezpieczniejszego miejsca we wszechświecie.
W Twoje niepokalane serce składam mój lęk o przyszłość, ten ciężar niepewności, który budzi mnie w nocy i ściska moje gardło o poranku. Składam moją obsesyjną potrzebę kontrolowania wszystkiego, moje nieustanne planowanie i tworzenie czarnych scenariuszy. Składam lęk przed tym, co przyniesie jutro, co przyniesie następny miesiąc, następny rok. Lęk o to, czy podołam, czy sobie poradzę, czy nie zawiodę. W Twoje serce składam moją przyszłość, znaną tylko Bogu. I proszę, naucz mnie żyć teraźniejszością z takim zaufaniem, z jakim Ty żyłaś. W Twoje niepokalane serce składam mój lęk o zdrowie. Lęk o moje własne ciało, o każdą jego słabość, każdy ból, każdy niepokojący objaw. Składam strach przed chorobą, przed cierpieniem, przed utratą sił i niezależności. Składam lęk przed diagnozą, przed szpitalami, przed bezradnością. Proszę, Matko, otocz moje ciało swoją opieką, ale jeszcze bardziej proszę, otocz mojego ducha pokojem, abym potrafił przyjąć wszystko, co Bóg dopuści, z godnością i wiarą. W Twoje niepokalane serce składam mój lęk o zdrowie i życie moich bliskich. To jest często lęk najcięższy, bo połączony z bezsilnością. Składam Ci zdrowie mojego męża, mojej żony, moich dzieci.
Składam Ci moich starzejących się rodziców. Składam Ci moich przyjaciół, którzy chorują. Każda moja myśl pełna trwogi o nich, każdy obraz ich cierpienia, wszystko to wkładam w Twoje matczyne dłonie. Ty stałaś pod krzyżem, Ty wiesz, co to znaczy patrzeć na cierpienie ukochanego. Weź ten mój lęk i przemień go w modlitwę stawienniczą, która przynosi ulgę i siłę. W Twoje niepokalane serce składam mój lęk o sprawy materialne, lęk o finanse, o pracę, o stabilność jutra. Składam niepokój związany z rachunkami do zapłacenia, z długami, z niepewnością zatrudnienia. Składam mój lęk przed biedą, przed tym, że nie będę w stanie zapewnić bytu sobie i mojej rodzinie. Składam moją zazdrość, gdy patrzę na innych, którym się powodzi, i mój wstyd, gdy czuję, że mam za mało. Naucz mnie, Matko, która żyłaś w ubóstwie w Nazarecie, prawdziwej wolności od rzeczy materialnych. Wyproś mi łaskę pracowitości, ale i łaskę ufności w Bożą opatrzność, która karmi ptaki niebieskie i przyodziewa lilie polne.
W Twoje niepokalane serce składam moje lęki związane z relacjami.
Lęk przed samotnością, przed byciem niezrozumianym, przed odrzuceniem. Składam lęki o moje małżeństwo, o przyszłość moich dzieci, o ich wybory życiowe i o ich wiarę. Składam każdy konflikt, każdą ranę zadaną i otrzymaną, każdy żal, który noszę w sercu. Składam moją trudność w wybaczaniu i mój strach przed otwarciem się na innych. Ty, która jesteś Matką Jedności, ulecz moje relacje. Wlej w nie balsam Twojej miłości i naucz mnie kochać innych tak, jak Ty ich kochasz. W Twoje niepokalane serce składam moje lęki duchowe. Mój lęk przed moją własną słabością, przed moim grzechem, który ciągle powraca. Lęk, że nie jestem wystarczająco dobry dla Boga, że Go zawodzę, że moja wiara jest za słaba. Składam moją oziębłość w modlitwie, moje rozproszenia, moją duchową pustkę. Składam lęk przed śmiercią, przed sądem, przed wiecznością. Matko, ucieczko grzeszników, otul mnie swoim płaszczem.
Twoje serce jest nieskalane, ukryj w nim moją skalaność. Twoja wiara jest niezachwiana, wesprzyj nią moją chwiejność. Przypomnij mi, że miłość Twojego Syna jest silniejsza niż mój grzech i potężniejsza niż moja śmierć. W Twoje niepokalane serce składam lęki całego świata. Lęk przed wojną, która paraliżuje narody. Lęk przed nienawiścią, która dzieli ludzi. Lęk przed katastrofami naturalnymi, przed głodem, przed niesprawiedliwością. Składam Ci, Królowo Pokoju, serca przywódców państw i serca terrorystów. Składam Ci płacz dzieci i rozpacz matek w strefach konfliktu. Niech Twoje serce, które objęło całą ludzkość pod krzyżem, stanie się schronieniem dla naszego poranionego świata. Wyproś nam pokój. Matko, teraz moje serce jest lżejsze. Wszystko, co było moim ciężarem, teraz spoczywa w Twoim sercu. Oddałem Ci to wszystko. Ufam, że Ty się tym zajmiesz. Ufam, że Ty przedstawisz to swojemu Synowi. Ja już tego nie niosę sam. Niesiemy to razem, a właściwie Ty niesiesz to za mnie.
Gdy ten poranny czas modlitwy dobiega końca, czujemy ulgę. Cisza, która jest w Twoim sercu, powoli przenika i nasze serce. Hałas lęków ucichł, zastąpiony łagodnym rytmem Twojej matczynej obecności. To jest pokój, którego świat dać nie może. To jest pokój, który wypływa z całkowitego oddania. Dziękujemy Ci, Matko, za dar tego schronienia. Dziękujemy, że przyjęłaś nasze lęki, że nie wzgardziłaś naszą słabością, ale otworzyłaś przed nami swoje niepokalane serce.
Prosimy Cię teraz, nie pozwól nam opuścić tego schronienia. Gdy za chwilę wstaniemy do naszych obowiązków, gdy zgiełk dnia uderzy w nas z całą mocą, pomóż nam pozostać duchowo w Twoim sercu. Kiedy lęk spróbuje powrócić, a wiemy, że spróbuje, naucz nas natychmiastowego odruchu serca, powrotu do Ciebie. Niech myśl o Twoim sercu będzie naszą kotwicą przez cały ten dzień. W każdej trudnej rozmowie, w każdej chwili pokusy, w każdym zmęczeniu, niech naszą pierwszą reakcją będzie schronienie się w Tobie.
Chcemy przeżyć ten dzień nie w naszej lękliwej sile, ale w Twoim spokojnym zaufaniu. Pozostajemy w Tobie, a Ty pozostań w nas. Niech Twoje serce bije w naszym sercu. Niech Twój pokój przepływa przez nasze myśle. Niech Twoja miłość kieruje naszymi słowami i czynami. Zawierzamy Ci ten dzień, każdą jego minutę, w pełni ufni, że jesteśmy bezpieczni w najpewniejszym schronieniu, w niepokalanym sercu naszej Matki. Tobie, Maryjo, zawierzamy się całkowicie, teraz i na wieki wieków. Amen.